Człowiek uczy się na błędach pod warunkiem, że wie, że te błędy popełnia. Dopiero się o tym dowie, kiedy gdzieś dojdzie do ściany i jak zacznie mu tynk na tą ścianę spadać, to poczuje, że coś jest nie tak. Dopiero wtedy. Ale czy można temu zaradzić? Ja uważam, że nie.
No właśnie, czy można temu zaradzić? Bo to jest takie, ja bym, słuchaj, tak wbił tak mocno, wiesz, jest tysiące, bo ja właśnie nie chcę, żeby to, ten nasz program tutaj, ten nasza rozmowa, nie chcę, żeby była jak tysiące programów o tym, jak jest zajebiście, jak jest łatwo, albo że nie, damy ci taki tip, taki tip, taki tip i w ogóle jak będzie, nauczysz się tego, pamiętaj, na końcu zobaczysz planszę i na tej planszy 10 wskazówek na to, jak nie robić i ty już na pewno tak nie zrobisz.
Mhm. Kolejna plansza, tutaj kup szkolenie, to za 1000 zł ci powiemy, co masz zrobić.
O.
<laughs> To broń Boże, niech nikt tego nie robi, niech nikt nie kupuje takich rzeczy. Nie. <laughs> Znaczy z mojej perspektywy, no niestety tą lekcję trzeba odrobić. To jest taka życiowa lekcja. No człowiek uczy, znaczy on się musi uczyć na swoich błędach. Jeżeli na początku nie wie, że te błędy popełnia, to on się w końcu dowie. Czy jednej osobie zajmie to rok, drugiej 10 lat. No niestety tak to jest, ale trzeba pamiętać, że załóżmy, upraszczam, te 10 lat popełnienia błędów, uderzania w tą ścianę daje tak niesamowitą wiedzę, której nie da się zapomnieć. Ona już jest wyryta w naszym DNA i nie wiadomo, w którym momencie ona nam się przyda, a przyda się zawsze.
To ja może tutaj zatrzymam się.